Dobry wieczór Państwu. Co by nie było, zawsze musisz być prawdom-, prawdomówny, racjonalny w egzystencji. Zawsze musisz być w tonacji, współczesnej relacji ze sobą, w zgodzie. Nie możesz odbijać, odtrącać innych wartościowych ludzi, na których też ci zależy. Musisz mieć dobre, czyste sumienie, serce, duszę, ciało, umysł, wypełniono, wypełniony ten, ten job, szare komórki, które zanikają pod wpływem złych używek. Musisz mieć zawsze pozytywne pierdolnięcia. Teraz napiłem się bąbelków, zaraz mi się odbije, któryś po plecach poklepie i będzie dobrze. A jutro się ogolę moją brzytwą. Oszkrabię się. Ktoś mi kiedyś napisał, koleś, kolega Darek, pozdrawiam serdecznie, z, z Wawy, z Warszawy, że, że prawdziwy facet, dopiero będziesz prawdziwym facetem, jak się brzytwą prawdziwą ogolisz. Bo brzytwa wygala nawet pod skórą te cebulki, a maszynka tego nie, nie chwyta. No ale cóż, chyba wygrałem pluszowego misia. Nie wiem, muszę sprawdzić. Kot. Tym, tym się, tym się wyleczyłem z alkoholu, wiecie? Bo kiedyś strasznie dużo piłem, to się przyznam bez bicia, ale ten żar miłości, który teraz, teraz tutaj nastąpi, jest prawdziwym żarem. Niech ta noc płonie, płonie żorza, zorza polarna, niech płonie moja inicjacja, sanacja, stagnacja, wielka perspektywiczna motywacja. No patrzcie, jak mój piesek sobie śpi. Moje wyrko z perspektywy, z perspektywy drona. A to mój sprzęcik, który teraz gra sobie.
Słuchajcie, było mi bardzo miło. Na pewno dzisiejszej nocy jeszcze pojawiam się powrócić do was.
No mam małą prowizorkę zrobioną tutaj, bo mi się troszkę wzmacniacz pieprzy.
Dzięki wielkie, Halo! Moja skromna osoba D J Omen pozdrawia wszystkich. Bawcie się dobrze. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! A już właśnie w tym momencie kolejny gość wieczoru.
I to był rok dwa tysiące drugi.
Dzięki dwa tysiące dwa. D J Martin!
dwa tysiące drugi, magiczny rok po prostu. Popatrzcie, mój horyzont, księżyc, księżycowy.
Pięknie oddaje. Chciałem zgasić i, i, i chciałem oddać ten płomień miłości, żar, który się będzie tlił w moim sercu na zawsze po kresu mojego całego istotnego życia. Patki, pozdrawiam wszystkich pozytywnych zuchów na tym, zuchów na tym świecie.